Ustawa o pomocy Ukraińcom, miliardy pójdą na przywileje dla Ukraińców na kolejne 4 miesiące i sprawa została przeprowadzona w 3 dni, bez żadnej dyskusji. Miały być konsultacje, miały być debaty. W 3 dni wrzucony projekt, przegłosowany następnego dnia, bez pytań, bez niczego. Ten sam standard legislacji co zapisu.
Polska, nie oszukujmy się, nie jest sama w stanie się obronić przed Rosją. Musi mieć bardzo mocne sojusze. I tutaj zgadzam się z Lewicą, musimy postawić również na armię europejską. Musimy przyjąć wariant scenariusza, kiedy pan Trump jest prezydentem Stanów Zjednoczonych i to, co mówi, wdraża w życie. Po drugie, to jest też zachęta dla Rosji, żeby spróbowała. A może spróbuje zaatakować Estonię, a może spróbuje zaatakować Litwę i zobaczy, jak zareaguje świat. To jest najgorsze dla nas. W związku z tym dla nas tego typu sytuacja spowoduje, że będziemy mieć olbrzymią ilość emigrantów do Polski z tych krajów. Tak w ogóle, jeżeli Ukraina przegra, to są szacunki, że 10 milionów osób stamtąd wyjedzie i przyjedzie też do Polski. A dwa, cały system bezpieczeństwa światowego jest w ruinie. A Polska, przypomnę, jest krajem frontowym. Dla nas bardzo niebezpieczne i musimy wnioski wyciągnąć.
To jeszcze tylko jedna uwaga. Być może Rosja zdecyduje się pomóc Trumpowi wygrać te wybory po takich wypowiedziach. Pan marszałek Bosak i później pan poseł Szczucki.
Ja bym rozgraniczył dwa wątki. Jeden wątek to jest o tym wzywaniu do płacenia rachunków. Oczywiście język szeryfa, transakcyjny, charakterystyczny dla polityki amerykańskiej. Ale to, co powiedział Trump, to jest też to, co mówi amerykańska dyplomacja już od wielu lat. To znaczy mówi do Europejczyków, a szczególnie od kiedy wybuchła wojna po napaści Rosji na Ukrainę. Amerykańska dyplomacja do Europejczyków mówi: weźcie się do roboty, albo się ogarniecie, albo my nie będziemy wiecznie dla was przedszkolanką. Tak niestety to wygląda. Państwa europejskie się rozbroiły, wszyscy polegali na amerykańskim parasolu nuklearnym, a teraz nagle otrzeźwienie, nie ma fabryk amunicji, nie ma czołgów, nie ma samolotów, nie ma niczego. I to samo w bardziej miękkiej wersji mówią politycy z innych opcji amerykańskich, amerykańscy dyplomaci. Albo zaczniecie inwestować w swoje bezpieczeństwo, albo my nie będziemy was wiecznie chronić. To jest pierwsza sprawa.
No ale to się zaczyna dziać w Europie. To oczywiście jest bardzo powolny proces, to poza dyskusją, ale zaczyna się dziać.
Drugi, panie redaktorze, to się zaczyna dziać w dyskusjach, natomiast jak się popatrzy na realne działania, to mamy apele generałów i mamy rozdźwięk między tym, co mówią politycy, a tym, co mówią generałowie. Generałowie mówią w tonie alarmistycznym, a politycy w tonie uspokajającym i się sycą, jak to wielkie wysiłki podnieśli, bo się spotkali na 5000 różnych konferencji międzynarodowych. Z konferencji nie wynika obronność. Jedne ćwiczenia, żeby w Europie zaplanować, to zajmuje rok czasu. W tym samym czasie od wielu lat Putin, zanim zaatakował Ukrainę, prowadził niezapowiedziane sprawdziany gotowości bojowej. I w ten sposób testował, czy wojsko jest gotowe, czy nie. Nikt w Europie czegoś takiego w ogóle nie robi, jak międzynarodowe, niezapowiedziane sprawdziany gotowości bojowej. Chcemy polegać na sojusznikach, zacznijmy sprawdzać, czy oni w ogóle są w stanie wyprowadzić sprzęt z magazynów. My nie mamy nawet prawa w Europie zharmonizowanego w tym zakresie. Unia Europejska w różnych obszarach gospodarczych zharmonizowała prawo, a w obszarze obronnym każdy kraj ma inne prawo co do tego, jak sprzęt ma w ogóle przejeżdżać w trakcie ćwiczeń. My jesteśmy totalnie niegotowi i w tym aspekcie niech to będzie kubeł zimnej wody na głowy Europejczyków. Druga sprawa, drugi wątek poza wezwaniem do płacenia rachunków, ta zachęta do tego przetestowania, atakowania. Słowa absolutnie szkodliwe, szkodliwe dla sojuszu, szkodliwe dla NATO, dla bezpieczeństwa świata zachodniego.
Natomiast to, co jest dla nas złą wiadomością, to Trump w polityce amerykańskiej nie jest kompletnym dziwakiem. Trump ma zamiar wygrać wybory z tą retoryką. Tak myśli połowa partii republikańskiej i pewna część pozostałych ludzi w amerykańskiej polityce związanych z demokratami. Jeżeli ktoś nie wierzy, niech sobie przejrzy dyskusję w Kongresie w Waszyngtonie i sprawdzi, jak często tam padają nawiązania do NATO, do lojalności sojuszniczej. Cała klasa polityczna amerykańska ma do polityki międzynarodowej, obrony strategicznej podejście transakcyjne.
No
W stanie państwo dyskutować na temat zmian konstytucji, bo potrzebna jest większa większość niż tylko tą, co w tym momencie ma koalicja. I pytanie do was jest proste. Oczywiście, że ja wiem, że nie ma na stole jeszcze konkretnego projektu, ale czy jesteście otwarci na tego typu dyskusje?
pan Krzysztof Bosak.
No to przecież my już w poprzedniej kadencji powiedzieliśmy, że te pisowskie reformy donikąd nie prowadzą i potrzebny jest reset konstytucyjny. Nasze hasło resetu konstytucyjnego przypomniane teraz spowodowało, że wszystkie partie i prezydent zaczęli rozmawiać o poprawkach do konstytucji. I bardzo się z tego cieszę, dlatego że przyjęcie poprawek do konstytucji to jedyna legalna droga do tego, żeby coś zmienić w Trybunale Konstytucyjnym. Jeżeli komuś chodzą po głowie uchwały albo ustawy, które by ingerowały w materię konstytucyjną, to niech lepiej wypije szklankę zimnej wody, bo doprowadzi do sytuacji, gdzie będziemy mieli już naprawdę pęknięcie w systemie państwowym. Bo jeżeli nowa koalicja dotrzyma tego, co obiecała, czyli będzie respektować niezawisłość sędziów, to wówczas każdy sędzia sam będzie decydował, który skład uznaje i orzeczenia którego. I możecie policją obstawić Trybunał Konstytucyjny, ale to nie zmienia jego składu. W związku z czym albo się dogadają wszystkie opcje, które tworzą większość konstytucyjną, więc będziecie rozmawiać też z obecnym prezydentem i z PiS-em, czy wam się to podoba, czy nie.
Ale to pytałem o to pana posła Szczuckiego, czy jest wola.
Ale czy pan uzależnia wasze zaangażowanie od tego, jak zareaguje prezydent i PiS?
Nie, nie. My zapraszamy do rozmów wszystkich. Jesteśmy gotowi do rozmów ze wszystkimi.
To my zapraszamy was.
Uczestniczyliśmy w konsultacjach na ten temat i u marszałka Senatu Grodzkiego w poprzedniej kadencji i proponowanych konsultacjach przez Polskę 2050. Nie mamy z tym problemu. Natomiast arytmetyka jest prosta. Większość konstytucyjna w tej kadencji musi być także z PiS-em. Prezydent musi być uwzględniony w rozmowach, jeśli chcemy zrobić coś legalnie. Jak chcecie zrobić coś nielegalnie, proszę bardzo, natomiast zrobicie taki bałagan, że sparaliżuje wam to rządzenie.
Ale zmiana konstytucji jest legalna.
I moim zdaniem nie jest to w interesie nowej koalicji ani Polaków, żeby sparaliżować rządzenie państwem.
To tutaj
Ale trzeba położyć ustawy na stole, zobaczyć, jaka jest prawdziwa intencja PiSu.
Zapraszamy,
Ale
pani
zapraszamy.
zobaczyć, jakie są prawdziwe
minister
My swoje propozycje przedstawiliśmy
intencje PiSu. Jeżeli odrzucą, to będzie widać, że nie chcą zmian
Paprocka ad vocem tutaj do pana posła Petru.
Natomiast, panie
na lepsze.
Ale to ostatnie zdanie, bo
redaktorze, tylko jeszcze jedno zdanie o legalnym zmienianiu sytuacji. Znaczy ja się tutaj rzadko, bo rzadko, ale zgadzam z lewicą. Sposobem na zmianę sytuacji jest albo obecnie dogadać się, zrobić poprawki do konstytucji, albo korzystać z ustrojowych możliwości zgodnie z konstytucją Starać się wygrać wybory parlamentarne następne, budując większość konstytucyjną, starać się wygrać wybory prezydenckie i nominować dobrych prawników w miejsce opuszczających do TK. W ten sposób ewolucyjnie zmieniać sytuację na lepsze.
Pani minister Paprocka.
Ja mam tylko jedną prośbę do pana posła Petru, żeby swojej nieudolności tutaj nie próbować przykrywać działaniami pana prezydenta.
Jeżeli prawdą byłoby to, co mówiłby pan Petru, to byłoby wspaniale, tylko niestety nie jest prawdą. Jeszcze raz, ustawa o przedłużeniu o 4 miesiące przywilejów dla Ukraińców, miliardy z pieniędzy polskiego podatnika dla ludzi z innymi paszportami, tylko dlatego, że mają inny paszport. Nigdy nie próbowaliście ani pisowcy, ani platformersi rozróżnić.
Nie, ale jest też dlatego, że za naszą wschodnią granicą toczy się wojna. Oni te przywileje nie są dlatego, że mają inne paszporty.
Tak, i nigdy nie próbowali rozróżnić, kto jest uchodźcą, a kto jest migrantem. Co więcej, PiS nowelizował ustawę, że nawet jak ktoś z zachodniej Europy przyjedzie z paszportem ukraińskim, to dostaje wszystko. I wyście to w 3 dni zrobili bez żadnych konsultacji. CPK wasz rząd próbuje zaorać. Gdzie są konsultacje? Powstał już duży ruch społeczny od prawa do lewa, który chce, żeby strategiczne inwestycje były kontynuowane. A pan Lasek, którego jako pełnomocnika żeście tam ustanowili, unika debat w tej sprawie. Nie przychodzi na debaty. Nie ma nic do powiedzenia, więc
No jak, no przecież
Była
cała
była debata w
debata w
ta...
Sejmie i...
Sejmie.
Ale mówię, z ekspertami. Do Sejmu ekspertów nie wpuszczacie, no.
No dobrze, wywołany przez...
Jak to nie wpuszczamy?
No to
No ale przecież
Przepraszam,
Ja
gdzie jest taka
przepraszam,
wpuszczam.
formuła? Gdzie jest taka formuła, żeby
nie, szanowni państwo, bo
zabierał głos
zrobić...
pan marszałek
sejmowej mównicy w tej sprawie.
Nie ma konsultacji społecznych.
Bosak wywołał temat CPK, bardzo ważny temat. Jak słuchałem pana Macieja Laska, który był wczoraj i udzielał wywiadu w TVN24, mam wrażenie, że w koalicji, w Platformie Obywatelskiej nieco zmienia się stosunek do tego CPK, że to chyba nie będzie zaorane, jak to ujął pan marszałek Bosak.
Nie ma konsultacji. Na razie robią wszystko, żeby żadnych decyzji nie podejmować w spółce.
Co będzie z CPK? No ale dajmy szansę. Co będzie z CPK? Znaczy, no, w którą stronę to idzie?
Oczekujemy jednoznacznej odpowiedzi. Tak lub nie.
W którą stronę to idzie?
Będzie czy nie będzie CPK?
Nie, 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 nie tak, nie.
Ale chwilę, chwilę.
Zobaczmy na razie, w którą stronę to zmierza.
No właśnie, zobaczmy, w którą stronę to zmierza. W planie finansowym, mam tu nawet przed sobą te informacje, już teraz brakuje 13 miliardów złotych. Nie zabezpieczyliście pieniędzy na CPK. To po pierwsze. Do tej pory wydano
Akurat tyle, co na Ukraińców daliście.
Nie.
2,7 miliarda złotych na CPK. I na co wydawano te pieniądze, wie pan? Przede wszystkim na marketing. Pan Horała, wie pan,
0,05% budżetu.
gdzie pan Horała, pełnomocnik budowy, do spraw budowy CPK, robił pikniki promujące, ale pan mi nie przerywa.
Będzie CPK czy nie będzie, pani poseł? Będzie czy
Chwileczkę,
Zaraz, zaraz. Nie, panie
nie będzie?
chwileczkę.
pośle, dojdziemy do tego,
Bo nie odpowiada pan na pytanie.
Nie, zrobimy wam taki audyt, że nie będziecie mieli ochoty już
dojdziemy do tego.
Róbcie ile chcecie audytów.
rozmawiać o CPK.
Czy będzie
Właśnie CPK to są dwa elementy.
Ryszard Petru.
To jest lotnisko i to są połączenia kolejowe. Połączenia kolejowe są w Polsce niezbędne i to trzeba zrobić. Nie wiem, czy akurat dokładnie w tej formule, ale to są dwie różne rzeczy. Jeżeli chodzi z kolei o lotnictwo, to ma być hub, czyli ma być to miejsce przesiadkowe. Jak zobaczymy, kto w Polsce głównie lata, to latają głównie w Polsce tanie linie. To Ryanair ma numer jeden, jeżeli chodzi o pozycję, który tylko dolatuje do danego lotniska i nie ma przesiadki. Potem jest lot, ale potem jest Wizz Air. W związku z tym dzisiaj Polska stała się krajem, gdzie nie jest to kraj przesiadkowy. Pytanie jest takie, czy Mamy 200 miliardów na CPK w sumie, prawda? Pytanie jest takie, czy ta część, która ma iść na lotnisko, nie powinna pójść na rozbudowę, na przykład Okęcia, rozbudowę Modlina, wsparcie jednak Mińska Mazowieckiego. Mamy 4 lotniska po wszystkich stronach Warszawy. Pytanie strategicznie, na co powinniśmy wydać te pieniądze. Ja nie mam tej finalnej odpowiedzi. Obawiam się po prostu tyle tego, że będzie tak z Berlinem Brandenburgią. Czy to jest lotnisko, które obsługuje mniej pasażerów niż warszawskie lotnisko. Czyli jest to wielki projekt, który jest skrajnie nieudany, a potem pamiętajmy, jak zbudujemy wielki port lotniczy, który nie będzie wykorzystywany przez pasażerów, to trzeba będzie do niego dopłacać. W związku z tym te 200 miliardów nam się może rozłożyć na jeszcze większe kwoty. Dobrze wiemy, że trzeba mieć koncept całościowy. Mamy rzeczywiście na północy bardzo mocne lotnisko pod Gdańskiem. Mamy też bardzo potrzebne rozbudowy i Krakowa, i Katowic. Pytanie jest takie, czy nie skupić się głównie na kolei, a rozbudować lotniska regionalne.
To stąd moje pytanie, czy ten projekt nie powinien ewaluować właśnie w tą stronę. Teraz pan marszałek Bosak, tak.
Kolejową.
Znaczy pierwsza sprawa, no jak hubem mają być obecne lotniska, no to jest jakieś kompletne nieporozumienie. Jak ktoś latał w Modlinie, to wie, że tam nie ma miejsca, gdzie się kolejka ma zawinąć, a co dopiero, żeby tam dodatkowe linie przyleciały, bo port lotniczy <laughs> Chopina na Okęciu już ma wyczerpane możliwości, nie ma więcej slotów na te loty.
A dlaczego lata stamtąd?
No, także jakby bądźmy poważni, lotniska regionalne mają swoje miejsce w systemie komunikacyjnym i lotniska, które mają trochę większe, nie mówimy nic o cargo, w tej chwili polski ruch cargo lata przez Niemcy, Niemcy na tym zarabiają. I to, co się mówi za kulisami politycznymi, no to, że wasz rząd jest jakoś dogadany z Niemcami po to, żeby im nie robić konkurencji. Nie chciałbym, żeby to była prawda.
To jest...
Nie chciał, ale panie pośle, nie mam dowodów, ale jeżeli politycy, proszę pogadać nieoficjalnie z politykami PSL-u, Lewicy, co mówią na ten temat i dlaczego ze strony Platformy jest blokada, żeby kontynuować te, bo ewidentnie jest blokada, to jest niejawna część waszej umowy koalicyjnej.
Wie pan, ma pan jakieś dowody na to? No, to niech pan nie sugeruje. Niech nie insynuuje. To jest insynuacja.
Druga sprawa, żaden audyt nie został zlecony. Jesteśmy 3 miesiące po wyborach. Platforma zapowiedziała ustami pana Laska, że będzie robić audyt i go nie zleciła. Na co my czekamy? I następna sprawa. Jeżeli mamy te projekty, jesteśmy w trakcie realizacji inwestycji. To nie jest tak, że my opowiadamy o jakichś wizjach. Jesteśmy w trakcie realizacji inwestycji. Zostali zatrudnieni najlepsi fachowcy.
Ale na razie na papierze, przepraszam, bo tam jeszcze żadna łopata nie została wbita.
Nie na papierze, panie.
No to się, tego się nie,
Nieprawda.
Dokładnie.
jeszcze nie jest w trakcie budowy.
Nieprawda. Nie jest.
No proszę wybaczyć, no ale nie.
Uważam, że PiS rządził źle, natomiast do realizacji tego projektu ściągnął dobrych fachowców, także z firm międzynarodowych, Polaków, którzy wrócili z Londynu, żeby tutaj pracować.
Ale etap, na jakim jest ten projekt, jest cały czas prace studyjne.
Dużo dalej, panie redaktorze, i to jest temat na osobny program. Jedną rzecz chcę powiedzieć. Nie jest prawdą, że to jest wielki projekt. To jest średnie lotnisko. Jesteśmy już naprawdę po całej debacie eksperckiej. To jest średnie lotnisko na warunki europejskie. Być może nawet za małe.
To teraz pani minister.
Ja nie będę już powtarzać tutaj argumentów, o których mówił pan marszałek Bosak, ale oczywiście nie da się jeszcze przemilczeć w kontekście CPK jednej sprawy, czyli ogromnego wpływu również ze względu na logistykę dla naszego rozwoju potencjału obronnego. Na to również zwracają uwagę eksperci od Od wojskowości, więc tutaj jeszcze dodatkowo jest ten element. Martwi to, że tak naprawdę jest to sprawa, która co wypowiedź któregoś z istotnych polityków czy ministrów, to padają kompletnie sprzeczne deklaracje w tym zakresie i między innymi po to pan prezydent na najbliższy wtorek zwołał Radę Gabinetową, aby w spokoju o tych najistotniejszych kwestiach porozmawiać. CPK, elektrownie atomowe, budowa portów i dalsza modernizacja armii, ale jasny sygnał, który ma z tego spotkania płynąć, to jest taki, że jest oczekiwanie nie tylko prezydenta, ale przede wszystkim społeczne, aby te inwestycje zostały dokończone. Panie redaktorze, to mówienie o etapie studyjnym, no to są bardzo długotrwałe procedury.
Ale ja nie mówię, że jest inaczej, tylko no to...
I jeżeli chcemy, jeżeli jest inwestycja z takimi założeniami komunikacyjnymi, oczywiście również zabudową prawną.
Rozpoczęte inwestycje nawet.
Tutaj pani poseł tyle mówiła o krzywdzie ludzkiej, tak jak pan poseł mówi, nie ma żadnych wywłaszczeń, natomiast były przygotowane
No ale wiemy, jak traktowaliście ludzi w Błaszkach czy w Brzezinach.
ustawy korzystne z bardzo takim, powiedziałabym, istotnym komponentem wywłaszczeniowym. Więc tutaj ogrom pracy został zbudowany. Pan prezydent dla tych inwestycji wszystkich mówi stanowcze tak.
Pani minister, tylko wydaje się, że to nie chodzi o to, że ktoś jest przeciwny CPK, nie, bo nie, tylko my nie mamy wolnych 200 miliardów, a może 250, żeby wybudować taki.
Nie mamy.
Ile to, stąd pytania, a nie potrzeba 200 miliardów
Ale nie potrzeba ich. To jest tak samo jak z elektrownią jądrową. Straszy się ludzi, podając kwoty globalne, nie mówiąc o rozłożeniu tego
w czasie.
Tylko na lata.
na lata
Na lata i na różne
Ale to jest całość
i nie podają...
komponenty. Tak.
Trzeba, panie redaktorze, dokładnie.
No, to się nazywa CAPEX, proszę pana. Całość inwestycji.
I trzeba podawać, żeby ludzie coś z tego rozumieli, jaki jest koszt.
To się liczy.
Trzeba podawać koszt roczny kredytowania i finansowania inwestycji, a nie podawać globalny koszt odnosić do budżetu.
Nie. Jak pan robi inwestycje, to pan globalny koszt podaje.
Musi pan wiedzieć, ile musi pan
Sorry.
Ale w relacji do budżetu ile ma pan?
mieć na to pieniędzy.
200 miliardów?
Nie, nie w relacji. Trzeba dodatkowe kwotę.
Jest pan ekonomistą, niech pan powie.
Nie, ale trzeba tą kwotę zaprojektować.
Nie ma 200 miliardów w relacji do budżetu.
Ale musi pan być pewny, że pan w przyszłych latach będzie to miał. Czyli pan powinien już teraz wziąć kredyt na to i poszczególne transze uruchamiać w kolejnych latach. A pan
Albo w budżecie zabezpieczyć
Naturalnie.
ale na lat 10.
pieniądze. No gdzieś na 10 lat.
Tylko niech pan powie, jaka ma być roczna transza. Nie 200 miliardów, tylko ile.
To wie pan, to będą różne roczne transze w zależności od jakby skali realizacji.
Etapu inwestycji przede wszystkim.
Będzie raz więcej, raz mniej, bo może być kumulacja. W związku z tym to wszystko trzeba zaprogramować. Ale powiem wam jedną rzecz.
I po to się pozyskuje finansowanie, tak?
Słuchajcie, Katowice, Pyrzowice i Balice przywiozły w zeszłym roku 17 milionów pasażerów razem, a lotnisko Okęcie 15.
I partnerów międzynarodowych.
Tylko pokazuje, że w Polsce ten ruch jednak w dużym stopniu jest regionalny. Nie jestem wcale pewny, czy z Rzeszowa, z Krakowa, z Wrocławia i z Katowic będą ludzie jeździli do Baranowa, żeby latać. Naprawdę.
Zależy gdzie.
Weźmy to pod uwagę.
Zależy gdzie.